Pani sołtys, wieś Gołaszyce pięknieje, widać to gołym okiem. Proszę powiedzieć, czyja to jest zasługa?
No na pewno jest to zasługa gminy, która też y, dużo nam pomogła w tej kwestii, no i mieszkańców, że staramy się jakoś y, gminę też zmobilizować, żeby nam coś dała. No w tej chwili mamy stawianą nową wiatę, z tego się wszyscy będzie, bardzo będziemy się cieszyć, szczególnie dzieci, bo to, to jest dla nich.
A na jakie y, uroczystości, na jakie imprezy będzie przeznaczona ta wiata?
No na pewno w przyszłym roku już będziemy tutaj organizować Dzień Dziecka, a może wcześniej jakieś ognisko na ferie. Zobaczymy.
Ta wiata, która jest w tej chwili montowana, więc wiata biesiadna. Środki na to pochodzą z Funduszu Sołeckiego. Koszt takiej wiaty jest, jest to kwota siedem tysięcy złotych wraz z montażem. No i cóż, no, dla wioski, która do tej pory nie miała praktycznie nic, powstał nie tak dawno, bo w zeszłym miesiącu plac zabaw. Teraz z Funduszu Sołeckiego jest wiata biesiadna, więc miejsce, gdzie będą mogli spotykać się mieszkańcy i swobodnie spędzać czas.
A proszę powiedzieć, czyja to jest inicjatywa?
Inicjatywa wiaty wyszła od mieszkańców w zeszłym roku podczas spotkania, które dotyczyło Funduszu Sołeckiego, a więc na co będą chcieli przeznaczyć mieszkańcy środki właśnie z tego funduszu. Zadeklarowali wszyscy, że nie mają miejsca spotkań, no i chcieli, chcieli zakupu takiej wiaty biesiadnej. Dzięki inicjatywie mieszkańców, no i tutaj pani sołtys Radzie Sołeckiej, w ubiegłym tygodniu doprowadzili sobie teren do, do porządku. W tej chwili mają jakby osobne wejścia, więc nie przechodzi się tutaj przez posesję jednego z mieszkańców, przechodzi się całkiem osobnym wejściem. Wiem już z, infor- z informacji od pani sołtys, że będą na, na pewno tutaj mieli niesort z kopalni pobliskiej w Gołaszycach, który pozwoli im na utwardzenie dojścia właśnie do tego placu zabaw i do tej wiaty. No i w przyszłości wiem, że planują na wiosnę również inne inicjatywy, choćby nawet ogrodzenie tego terenu siatką.